Witam wszystkich serdecznie, was akwarystów i was nie akwarystów. <laughs> Yy, otóż ten filmik jest poświęcony tym, temu, że do tego akwarium dojdą nowe rybki. I nie, nie są to pielęgniczki Ramireza. Ym, zrezygnowałem z tego pomysłu, ponieważ pozjadałyby mi młode gupiki, a jednak na tym mi zależy, żeby były tutaj gupiki i, i molinezje. Na przykład tutaj widzicie, są ładne molinezyjki. Chciałbym też wam powiedzieć y, o tym, że tutaj właśnie do tego akwarium będą dane gupiki Endlera jeszcze. Około, nie wiem, y, około ile, ale trochę ich tutaj będzie. Nie będzie ich za dużo, ale trochę ich tutaj będzie, ponieważ y, chciałbym też mieć tutaj Endlerki. Przydałoby się ich trochę, żeby je rozmnożyć i miały się dobrze. Tutaj przerzuciłem jedną molinezję, co była taka bardzo gruba. Mam nadzieję, że jest kotna. Aż przed jedzeniem taka była, więc na pewno nie spucha od tego. Yy, tutaj dałem zamek. Yy, już zbrojnik, samiec, siedział w nim i odganiał tutaj oto tego małego. I cały czas w nim siedział i go pilnował, nie, nie chciał tam wpuścić żadnego, ale będzie, jest pomysł na grotę kokosową. Tutaj będę dawał kokosa. Yy, będę robił tutorial, jak to zrobić, najprawdopodobniej. I myślę, że wam się będzie, że wam się przyda. Będę się starał to nagrać, jak to będę cały robił i dekorować. Nie wiem, nie wiem kiedy to będzie, ale spójrzcie, jaki to jest ten mały samczyk zbrojnika. Samiczka jest tutaj, siedzi. Nie wiem, czy ją zaburza życie, bo się ostrzy co innego niż ma. O, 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 jest, właśnie jest. Ona ma sześć centymetrów, jest całkiem spora. E, myślę, że podrosną bardziej. Ta ma pięć i pół. No, wszystko ładnie rośnie. E, gupiki Endlera będą na sto procent. Więcej ich tutaj będzie. Tutaj e, wypuszczam im młode szczepki. Więc i jeszcze będę miał mech jawajski razem z tym. Będę miał jeszcze mech jawajski. Zamontuję go trochę na właśnie tej tubie, jak będę ją, jak będę ją robił. To zamontuję go tam trochę. I na korzeniu tutaj właśnie na tym tu odnodze będzie tutaj zamontowany mech. I jeszcze tu, żeby tak go troszeczkę zakrył, żeby był ładny. No, więc yy, to jest to, co będzie. I myślę, że ten film wam się spodobał.
Że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinku. Cześć, pozdrawiam.